Wiosną 1934 roku Trzecia Rzesza rozpoczęła prace projektowe nad własnymi lotniskowcami, które miały być pierwszymi jednostkami tego typu w niemieckiej Kriegsmarine. Ostatecznie zamówiono dwie jednostki o wyporności 23 430 ton każda, Graf Zeppelin i Peter Strasser, który był hołdem dla twórcy niemieckiego lotnictwa morskiego. Pracę nad okrętem rozpoczęto 28 grudnia w 1936 roku, kładąc stępkę pod pierwszy lotniskowiec. 2 lata później, 8 grudnia 1938 roku w Kolonii w obecności Adolfa Hitlera i Hermanna Göringa dokonano uroczystego wodowania pierwszej jednostki, której nadano imię Graf Zeppelin na cześć konstruktora lotniczego Ferdinanda von Zeppelina. Prace nad obiema jednostkami trwały do wiosny 1940 roku. Mimo bardzo zaawansowanego postępu w budowie, ta została wstrzymana na rozkaz samego Adolfa Hitlera. Pozwolono je wznowić dopiero rok później, w 1941 roku, ale dotyczyło to tylko jednej z jednostek, która została już zwodowana, czyli naszego Graf Zeppelina. W tym okresie kadłub był przeholowywany najpierw do Gotenhafen, czyli dzisiejszej Gdyni, a następnie z powrotem do Kolonii. Jego główną siłę miały stanowić dwie eskadry samolotów Bf-109T, które były specjalnie przystosowaną wersją do użytku na lotniskowcu, oraz jedną eskadrę bombowców Junkers Ju-87C, które również posiadały specjalne cechy, takie jak na przykład haki służące do zaczepienia katapulty. 2 lutego 1943 roku budowę ukończonego w ponad 90% lotniskowca ostatecznie wstrzymano z rozkazu Adolfa Hitlera. W kwietniu został on odholowany do Szczecina, gdzie została zdemontowana z niego większość maszyn i uzbrojenia.
24 kwietnia 1945 roku w obliczu zbliżającej się Armii Czerwonej okręt został samozatopiony poprzez otwarcie zaworów dennych. Jego wyposażenie wcześniej wysadzono, w tym wnętrze maszynowni razem z turbinami, które napędzały jednostkę, a następnie ostrzelano okręt z artylerii. Latem 1945 roku lotniskowiec został podniesiony z dna i prowizorycznie przywrócony do stanu pływalności przez Armię Związku Radzieckiego, który zdobył panowanie na tamtych terenach. A 19 sierpnia 1945 roku Graf Zeppelin został formalnie wcielony do służby w marynarce radzieckiej. Na skutek porozumienia z 1946 roku pomiędzy Wielką Brytanią a Związkiem Radzieckim przypadł on ZSRR, jednak władze tego kraju zdecydowały się na zatopienie okrętu na Morzu Bałtyckim. Graf Zeppelin został wyholowany ze Świnoujścia 14 sierpnia 1947 roku. Od 16 sierpnia prowadzono na nim testy bombardowania i ostrzału. Na okręt zrzucono 88 bomb, z czego 6 trafiło. Okręt przez smagający go wiatr był znoszony na płyciznę. Ostatecznie 17 sierpnia 1947 roku został dobity torpedami przez radziecki niszczyciel Sławny. Bardzo możliwe, że ówczesne państwa sojusznicze przyczyniły się do tej decyzji, gdyż nie chciały, aby Związek Radziecki miał w swoim posiadaniu lotniskowiec. Przez długie lata Graf Zeppelin był uznawany za zaginiony aż do 12 lipca 2006 roku, gdy ekipa zajmująca się poszukiwaniem ropy naftowej i jej wydobyciem na wodach Bałtyku odnalazła wrak 55 km na północ od Władysławowa na głębokości 87 metrów. 26 lipca 2006 roku okręt hydrograficzny ORP Arctowski przeprowadził podwodne badania, które oficjalnie potwierdziły, że to zatopiony Graf Zeppelin, co zostało ogłoszone do wiadomości publicznej dzień później. Swoją drogą, to fajnie by było go kiedyś z powrotem wyciągnąć i zrobić z niego muzeum. Jak wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał Damiano Tonacelli TV. To był film z serii Znawca Historii.